Cześć kochani, z tej strony Ania. Witam serdecznie na kanale Moje Pasje. Dziś przychodzę do Was z prezentacją albumu, który powstał w ramach akcji scrspjesień u Asi Szulik. Warsztacik był zrobiony z papierów Asi Słoneczny Uśmiech. I osoby, które zdecydowały się na dołączenie do tworzenia właśnie tego projektu scrspjesień, otrzymały dostępy na grupie facebookowej do live'ów, na których właśnie ten albumik był tworzony. Można było na stronie Asi, na jej sklepie kupić sobie wersję z papierami cyfrowymi lub z samym dostępem do tworzenia, jeśli ktoś chciał tworzyć na przykład z innych papierów, a niekoniecznie z tych od Asi. Ja akurat miałam w domu płócienko, akurat tak się złożyło, że identyczne jak to, z którego Asia tworzyła, więc nie miałam problemu tutaj z jakimiś dodatkowymi zakupami, miałam również magnesy i klej, no ale tutaj właśnie przy takiej formie warsztatu, jeżeli chodzi o papiery cyfrowe, no to trzeba było się już zaopatrzyć właśnie w płótno, w magnesy, w klej. I to wszystko oczywiście można dostać u Asi w sklepiku. Mój albumik wygląda mniej więcej tak samo jak ten, który był prezentowany jako taki wzorcowy do wykonania. Tak jak już Wam mówiłam, ja lubię te warsztaty od Asi tworzyć mniej więcej taki 1 do 1. Jest to dla mnie fajna pamiątka. Okładeczkę zrobiłam troszeczkę inną, ponieważ Asia miała tutaj na przodzie taki słoiczek z słonecznikami. Ja sobie po prostu wyciągnęłam bardziej tą grafikę oraz zastosowałam tutaj takie te kropelki, które również można u Asieńki kupić. One fajnie wyglądają właśnie jak takie kropelki rosy. Oraz wygenerowałam sobie przy pomocy czata GPT napisy do tego albumu. Ten pomysł zaczerpnęłam od Oli Pustułki. Bardzo mi się to spodobało, bo można naprawdę pod konkretną kolekcję papierów, pod album zrobić fajne napisy i myślę, że to jest takie fajne uzupełnienie. Zrobiłam je w kolorze białym, ale na takim brązowym tle, które troszeczkę tak przypomina kraft, ale nie do końca. To jest taki brązik delikatny.
Okładeczka jest dosyć ciekawa, ponieważ jest zamykany na taki kawałek płótna. Ogólnie jest to nieduży album, ponieważ ma tylko dwie karty w środku, ale ma mocno rozbudowane strony okładkowe, co za chwilkę zobaczycie. Jeśli nie widzieliście tego projektu gdzieś u Asi na kanale podczas prezentacji, no to możecie zobaczyć u mnie, może się skusicie, żeby sobie taki dostęp wykupić. No bo mówię, to jest akurat fajne, że są te papiery cyfrowe i w każdej chwili można je sobie u Asi kupić, wydrukować i zrobić taki projekt. Bo przy tych warsztatach, gdzie są już wysyłane konkretne kity, czy kity, no wiecie, te paczki z warsztatem, gdzie są konkretne papiery, konkretne dodatki, no to później po jakimś czasie jest już ciężko to skompletować, bo na przykład może się okazać, że już takiego papieru po prostu nie ma. Więc okładeczka otwiera się w ten sposób. Tutaj mamy magnesy i tutaj możemy sobie umieścić jeszcze dodatkowo zdjęcie na tej części i na tej również. Tutaj dam napis zapach lata. Otwieramy albumik i tu mamy tą część okładkową i na niej się sporo dzieje. Mamy napis razem najlepiej, ponieważ ten albumik myślę, że będzie wykorzystany pod takie zdjęcia, takie raczej luźne, wiecie, z jakiegoś tam wypadu rodzinnego, nie na jakąś konkretną okazję, taki po prostu zwykły, codzienny, że tak powiem. W środeczku, w tych kieszeniach mam tagi, które były również dołączone do tej kolekcji i sobie tutaj przenitowałam. Polubiłam ostatnio takie nitowanie, znalazłam swoje zaginione przyrządy do robienia właśnie tych nitów, więc się pobawiłam. Kieszonki są takie dosyć głębokie. Nie przygotowałam sobie tych takich dodatkowych mat, ponieważ chciałam już Wam pokazać ten gotowy projekt, a najwyżej później sobie pouzupełniam, wiecie, tymi dodatkowymi takimi jakimiś tagami czy dłuższymi kartami. Zobaczcie, tu jest taka kieszeń na całą długość strony, ta krótsza, dłuższa i tutaj mogą wejść zdjęcia 9 na 13. Ja tutaj mam matę dociętą 9,5 na 13,5, dlatego mi nie wchodzi, ale spokojnie 9 na 13 wejdzie. Na razie mam tutaj te tagi.
Ogólnie albumik jest przeznaczony na zdjęcia 9 na 13, 10 na 15 i 13 na 18. Tak, większe już chyba się raczej nie zmieszczą, bo tak trzeba by było je mocno docinać. Dobra, moi kochani, przechodzimy dalej. Otwieramy sobie tutaj tą klapeczkę za to trzymadełko. Pięknie się, zobaczcie, ten słonecznik tutaj wkomponował w tą stronę. Właśnie fajna jest ta kolekcja, bo dużo ma takich dodatków, które się przepięknie po prostu zlewają i można fajnie takie trzymadełka właśnie wkomponować w cały arkusz. Otwieramy sobie tą część i tutaj również możemy zmieścić zdjęcie. Tu jest akurat właśnie to 9,5 na 13,5 ta mata, ale można dać bez maty. Samo zdjęcie 9 na 13 bez problemu nam wejdzie. Napis słoneczny dzień. Otwieramy sobie w tą stronę i tutaj mamy kieszeń z wyciągniętym wzorem, napis promienie radości i tu nam wejdzie zdjęcie 13 na 18, 9 na 13 i 10 na 15. Jeszcze nie robiłam stempelków, to sobie również później postempluję. Tutaj mamy również miejsce na zdjęcia, czy 10 na 15 jedno, czy takie zachodzące na siebie 9 na 13. Następnie, co tu się dalej dzieje? Otwieramy sobie panel w tą stronę i ja tutaj przykleiłam już tą kartę taką, którą już widzieliście na okładce, ponieważ wydrukowało mi się troszeczkę w mniejszym formacie niż chciałam, więc to może być tutaj idealna taka rameczka właśnie na zdjęcia. Tutaj 10 na 15, no trzeba by było dociąć, ale 9 na 13 jak najbardziej wejdzie. Można mniejsze jakieś na przykład z Instaxa dać te 10 na 10. Czy ono ma 10 na 10? No nie chcę tutaj w błąd wprowadzać. No jakiś po prostu mniejszy formacik, żeby jeszcze było widać na przykład te słoneczniki, albo jakoś tak inaczej troszeczkę to zagospodarować. No zobaczymy. Tutaj z kolei mamy następną część rozwijaną. Że zobaczcie, że ten album, te strony okładkowe są naprawdę gigantyczne. I tu mamy takie fajne miejsce właśnie na zdjęcia. Można dać tutaj zdjęcie to 13 na 18 na całej powierzchni. Można dać mniejsze, 10 na 15. Można również tutaj w te fajne, skośne kieszonki powkładać maty. Maty, tagi, książeczki można jakieś porobić. Tu jest naprawdę bardzo dużo różnych fajnych opcji. Schowam sobie od razu tu.
I zamykamy w tą stronę. Troszeczkę trzeba się pobawić. Tam i hop, klapeczka. Następna stronka, to już mamy tą część taką główną z kartami. I tutaj mamy taką fajną opcję, że mamy taką banderolkę. A tu mam akurat to cięte na 10,5. Banderolkę z folii i możemy pod nią wsunąć właśnie zdjęcia. Dzięki temu tutaj będzie taka dekoracja i napis. I tutaj również mamy trzymadełko wyciągnięte z elementów z kolekcji. Pod spodem mamy również taką samą sytuację z tą opaską taką przezroczystą. Otwieramy dalej i tutaj mamy również miejsca na zdjęcia, a tutaj są takie fajne, skośne klapeczki, które zachodzą na siebie i można bezpośrednio sobie tutaj włożyć tu zdjęcie i tutaj, bo one są takie, wiecie, zachodzą na siebie, nie są połączone w żaden sposób, są niezależnymi kieszonkami, także fajnie tutaj te zdjęcia można też wyeksponować. Kolejna stronka, to mamy tu taką fajną kieszonkę z wyciągniętym wzorem. Otwieramy i mamy miejsce na zdjęcia, a po tej stronie również mamy, zobaczcie, kieszonkę. Fajnie to wygląda, bo jak zamkniemy, to to wygląda tak, jakby tutaj była strona po prostu z grafiką, a tak naprawdę to jest ukryta kieszonka. Otwieramy dalej i tutaj również mamy tą samą sytuację, że możemy sobie przykleić zdjęcie i tutaj te słoneczniki fajnie nam się pokażą. Następna część to mamy taką książeczkę, czy książeczkę, taką matę, która jest również kieszonką i przy okazji jest zamknięciem dla tych kart. Otwieramy góra-dół i mamy tutaj taki fajny wodospad dynamiczny na 3 zdjęcia.
Odwracamy na następną stronę i tutaj, moi kochani, mamy zawiązywany na sznureczek taką klapeczkę. Tutaj mamy również fajnie wkomponowane te słoneczniki. Otwiera nam się i tutaj jest belly band z wyciągniętego wzoru. Specjalnie tutaj stworzony ten belly band przez Asię na potrzeby właśnie tego albumu. Super sprawa właśnie z tym takim jednolitym belly bandem, że nie trzeba kombinować i gdzieś tam sobie wycinać, tylko już jest gotowy, stworzony taki arkusz. To się jeszcze nam całkiem otwiera w dół, jest miejsce na zdjęcie i tutaj mamy miejsce również. Tu nie oklejałam już tych klapek w środku, żeby nie generować grubości. I tu możemy dać jeszcze zdjęcie. Zawiązujemy. Zbliżamy się do końca, bo tam już słyszę jęki na dole. Ok, i mamy teraz ostatnią tą stronę okładkową. Tutaj była troszeczkę inna dekoracja z takim narożniczkiem z grafiką. Ja postanowiłam, że zrobię to w ten sposób, bo jakoś tak no, bardziej mi się to podobało. Mamy zamknięcie na takiego słonecznika, złapane wspomnienia. Tu jest książeczka na dwa zdjęcia. Tutaj można ewentualnie też dać. Otwieramy w tą stronę i tutaj również ukazują nam się klapeczki, na których możemy przykleić zdjęcia. Prawo w lewo, góra, dół, magia codzienności, duże miejsce na duże zdjęcie. Tu również mamy miejsce na duże zdjęcia lub mniejsze. Otwieramy jeszcze ten panel dalej. I mamy tutaj takie kieszonki naprzemienne, wyższą, niższą, taką całkiem tutaj niziutką, malutką. I moi kochani, tak to by wyglądało. Album jest bardzo pojemny. Myślę, że tutaj spokojnie z 60 zdjęć, jak nie lepiej wejdzie, jeśli będzie jakoś tam dobrze rozplanowany. Zobaczę. Zobaczymy, jak nam się go uda zagospodarować. Może z jakichś tam takich jesiennych wypadów, spacerków. No teraz mam dużo powodów do fotografowania, bo te chwile z maluszkiem to tak szybko uciekają, że trzeba je uwieczniać. W ogóle łapcie, łapcie chwile, łapcie momenty, bo czas tak szybko płynie, że naprawdę warto go spędzać z najbliższymi i uwieczniać te wspaniałe chwile.
Polecam Wam, kochani, ten warsztacik. Robiło się go bardzo przyjemnie, tam jest bodajże tylko 6 części, takich godzinnych, tam półtora godzinnych. Myślę, że to nie jest jakiś tam obciążający bardzo czas. Każdy sobie znajdzie, myślę, chwilkę, żeby móc przysiąść do takiego albumu. Zobaczcie, jest taki całkiem przytulnym, przymilnym, <laughs> przyjemnym grubaskiem. O, zabrakło mi słowa. A, i zapomniałam jeszcze o czymś. W środku tych dwóch kart jest, wiecie, wolna przestrzeń. Można było sobie te karty zakleić, ale ja zawsze lubię sobie zostawić tą wolną przestrzeń jeszcze, żeby tutaj tą matę włożyć i zawsze jeszcze dodatkowe miejsce na zdjęcie. Tak to wygląda, kochani, scrap jesień w moim wydaniu. Papiery Asi Szulik, Słoneczny uśmiech. Polecam serdecznie, odsyłam do sklepu. Jeszcze można sobie spokojnie taki warsztacik nabyć. Myślę, że będziecie się fajnie bawić i umili Wam jesienne wieczory. Także do usłyszenia następnym razem w nowych inspiracjach. Trzymajcie się, pa!